Elżbieta Świtalska. Mój przyjaciel Skooby Doo. Kiedy za oknem już ciemno i mgła, boję się, lecz nie jestem tu sam. Skooby Doo obok mnie na kanapie, odpoczywając cichutko chrapie. Tulę go mocno, on uścisk oddaje, jestem szczęśliwy, odważnym się staję, bo gdy jest przy mnie mój przyjaciel pies, wiem, że nikt nie śmie wtedy skrzywdzić mnie. Choć z lękiem w sercu to odważnie kroczy, zawsze przyjaciół miłością otoczy. Chciałbym być taki jak Skooby Doo pies. Zadzieram głowę, chociaż w środku drżę.